Witam serdecznie wszystkie zodiakalne ryby na Szeptach Tarota. Ja mam na imię Krystyna i dziś zapraszam Was na naszą styczniową edycję Miłości na Zakręcie. Bo jak wiecie, serce czasem skręca w nieoczekiwanym kierunku. Tradycyjnie w tych czytaniach zagłębiamy się w energię miłości, relacji i partnerstwa. Niezależnie od tego, czy jesteście w związku, czy wciąż czekacie na właściwą osobę, zobaczymy, co szykuje dla Was wszechświat w tych najbliższych tygodniach. Dla związkowców zobaczymy, co dzieje się tutaj między Wami, jakie zmiany nadchodzą, co być może warto naprawić, co pielęgnować. A dla naszych singielków zobaczymy, czy to dobry czas, kochani, żeby otworzyć Wasze serduszka, czy tu być może ktoś nowy pojawi się na horyzoncie. Mam nadzieję, że to czytanie przyniesie Wam jasność, jasne wskazówki, no i oczywiście odrobinę magii. Pamiętajcie, to są czytania ogólne, nie będą i nie muszą rezonować z wszystkimi. Zachęcam, zajrzyjcie do swojego ascendentu, swojego znaku księżycowego. Często właśnie tam możecie znaleźć takie dopełnienie tego ogólnego czytania. A jeśli nie interesują Was sprawy sercowe, związkowe, no to oczywiście na kanale są też ogólne czytania, prognozy na miesiąc, na cały rok. Teraz usiądźcie wygodnie, weźcie łyczek kawki, herbatki i tradycyjnie zaczynamy od naszych par, od naszych związkowców. Jaka energia tutaj dominuje między Wami, będzie dominować między Wami? Paź mieczy. Jaka jest energia Waszego partnera? Co chciałby wyrazić, co czuje? Dziesiątka monet. I gdzie Wy jesteście, moi drodzy? Czego potrzebujecie od tej relacji? W jakim emocjonalnym stanie? Karta siły. Co utrudnia Wam harmonię w Waszej relacji, w Waszym związku? Wisielec. Jaka jest rada, wskazówka dla Was? No i oczywiście potencjał na najbliższą przyszłość, na te najbliższe nadchodzące tygodnie. Dobrze. Kochani, na pierwszy plan tutaj w obecnym czasie wychodzi taka, wchodzi taka energia uważności, czujności. To jest taka potrzeba czytania pomiędzy wierszami. Między Wami jest rozmowa albo jakaś namiastka tej rozmowy, ale często te rozmowy mogą być podszyte jakimś napięciem, jakąś obserwacją, sprawdzania być może, jak reaguje druga strona. To jest energia, w której słowa mają znaczenie, ale jeszcze większe znaczenie niż same słowa ma ich ton. Pauza, jakieś takie niewypowiedziane niewypowiedziane myśli. W praktyce to może wyglądać tak, że jedno z Was zadaje pytanie nie wprost, testuje tutaj grunt albo porusza jakieś tematy, ważne tematy, ale przy okazji, żeby sprawdzić, jak ta druga strona zareaguje. Pojawia się tu też ciekawość, co naprawdę myśli Wasz partner, gdzie teraz jest tutaj emocjonalnie, czy coś tutaj się zmieniło pomiędzy Wami. To nie jest zła energia, to jest po prostu bardzo taka mentalna energia. Dla wielu par styczeń zaczyna się tutaj od rozmów, no takich ostrożnych, tak, ale tutaj sprawy nie są, nie są domknięte, jest taka nerwowa sytuacja. Paź mieczy pokazuje relację, która myśli o sobie, ale analizuje się tutaj <laughs> nawzajem, próbujecie zrozumieć, co tutaj dalej, no tak jak mówię, jak zareaguje na pewne rzeczy wasz partner. Gdzie jest energia waszego partnera? Po stronie waszej połówki tutaj wyraźnie widać taką potrzebę stabilności, bezpieczeństwa, takiego długofalowego sensu tej relacji. To jest osoba, która w tym czasie myśli no, szerzej tutaj o waszej przyszłości, o tym, co jest trwałe, co się opłaca tutaj, czy to emocjonalnie, czy materialnie. To jest takie poczucie, potrzeba poczucia zakorzenienia. W codziennym życiu może oznaczać skupienie na sprawach po prostu praktycznych, tak? Na domu, na finansach, na obowiązkach, na waszych planach rodzinnych. Czasem właśnie kosztem rozmów o emocjach, o uczuciach. Partner może mieć poczucie, że wasza relacja powinna tutaj działać, bo jest solidna, jest sprawdzona. No ale tak jak mówię, tu jest jakaś ciągła taka analiza. Pojawia się napięcie no, z jego strony czy z jej strony, na które wasz partner może reagować jakimś takim wycofaniem. Może tutaj wychodzić z założenia, że to wszystko jakoś się samo tutaj ułoży. U części par też może być widoczna różnica po prostu waszych perspektyw. Wasz partner tutaj może czuć się odpowiedzialny za całość, no ale być może nie potrafi porozmawiać o tym, tak? Nazwać tutaj tego słowami. Dziesiątka monet pokazuje, że wasz partner na pewno tutaj chce trwałości, chce więzi, ale tak Naprawdę nie do końca rozumie, dlaczego ta emocjonalna rozmowa jest tutaj Wam potrzebna. No a gdzie Wy jesteście, moi drodzy? Po Waszej stronie pojawia się ogromna wewnętrzna praca nad Waszymi emocjami. Siła jest energią cierpliwości, opanowania, próby utrzymania relacji w ryzach, nawet jeżeli tutaj w środku Was dzieje się bardzo dużo. Możecie mieć poczucie, że to Wy jesteście tym stabilnym punktem w Waszym związku, to Wy łagodzicie napięcia, nie dolewacie tutaj oliwy do ognia, próbujecie zrozumieć mm, zachowania, działania Waszego partnera, zamiast tutaj reagować impulsywnie, jeżeli coś jest nie tak. W praktyce to często objawia się powstrzymywaniem słów, odkładaniem rozmów na później, dawaniem partnerowi takiej przestrzeni, ale ta karta też mówi, jak ważne jest dla Was uświadomienie sobie Waszych własnych potrzeb, tak? Tutaj nie chodzi o trzymanie emocji cały czas pod kontrolą, bo tutaj może pojawić się zmęczenie bycie tą osobą, która zawsze daje radę. Um, tutaj po prostu może być taki brak emocjonalny, czy balans emocjonalny pomiędzy Wami. Możecie czuć, że wiele po prostu znosicie w ciszy i licz, licz, licząc na to, że harmonia sama się tutaj sama odbuduje, tak? Podobnie trochę jak Wasz partner liczy, że tu samo się wszystko jakoś poukłada. No, no i popatrzcie, jaka, co Wam tutaj utrudnia harmonię. Energia zawieszenia, energia zawieszenia, poczucie tutaj, że coś utknęło, sprawy stoją w miejscu mimo wysiłków z obu stron. Wisielec pokazuje brak decyzji, pokazuje takie odkładanie rozmów, czekanie, aż tutaj samo się coś być może wyjaśni. W codziennym życiu to może wyglądać tak, że ważne tematy y, są poruszane albo i nie są, ale nawet jeżeli są poruszane, to tak nigdy do końca nie są rozwiązywane. Tutaj jakaś rozmowa zaczyna się urywać, być może jedna osoba zmienia temat. No i to oczywiście będzie powodować frustrację, być może poczucie bezradności po którejś stronie. Pojawia się też taka różnica tempa. Ktoś chce tutaj ruchu, odpowiedzi, działania, a ktoś inny po prostu potrzebuje jeszcze czasu. Wisielec nie mówi o braku uczuć, kochani, tylko o braku ruchu. To jest taki moment, w którym wasza relacja wisi tutaj, albo coś po prostu czujecie, że coś wisi w powietrzu, w takim zatrzymaniu. No, Rada jest bardzo czysta tutaj, kochani. Rozmowa bardzo jasna. To jest taka potrzeba szczerej, bezpośredniej rozmowy, nawet jeżeli to będzie niewygodne. Um, Rycerz Mieczy zachęca do nazwania tego, co naprawdę myślicie, bez omijania tematów, bez czekania na idealny moment. W praktyce to może oznaczać powiedzenie po prostu wprost tego, co Was boli, albo czego się obawiacie, co Was frustruje, bez oskarżeń, ale też bez takiego dalszego przemilczenia. Ta karta mówi, ruch w tym miesiącu będzie lepszy niż stagnacja, tak? Niż to zawieszenie. A dla wielu par oznacza decyzję po prostu o przełamaniu ciszy, jeżeli takowa tutaj była, no, zadaniu sobie takich trudnych pytań albo postawieniu ważnych granic. Rycerz, nie, rycerz Mieczy nie obiecuje łatwej rozmowy, ale pokazuje, że jasność po prostu, jasność, szczerość będzie uzdrawiająca, nawet jeżeli na początku wprowadzi tutaj pewien chaos. Ta rada nie dotyczy walki, moi drodzy, dotyczy po prostu odwagi, żeby przestać tutaj krążyć wokół jakichś, jakichś tematów, no i spojrzeć po prostu prawdzie w oczy. Jaka jest, a, jaki jest potencjał? Potencjał y, tej relacji pokazuje taki bardzo powolny proces, ale obiecujący. Oczywiście pod warunkiem, że obie strony tutaj będą gotowe poczekać i zobaczyć efekty waszych działań. No w tym wypadku mam nadzieję efekty waszych rozmów. Siódemka monet mówi o takiej inwestycji emocjonalnej, o sprawdzaniu, co już zostało zbudowane, co pracuje dla was, a w co być może należy włożyć więcej energii. W najbliższym czasie wasza relacja może tutaj wejść w taki etap oceny. To są rozmowy o tym, kochani, tutaj co właśnie działa, a co będzie wymagać zmiany, tak? Jakie granice tutaj, jakie rany, rany, ramy trzeba by tutaj wyznaczyć. To nie jest karta nagłych zwrotów, raczej takiego spokojnego wzrostu. Jeśli rozmowa z tej energii rycerza mieczy się wydarzy, to ta siódemka monet wtedy pokazuje taką szansę na stopniowe odbudowywanie tutaj zaufania, no i oczywiście takiego sensu bycia razem. Jeżeli nie, jeżeli nie, jeżeli się nie odważycie albo coś tutaj stanie, no, przeciwko, no to może pojawić się taka refleksja, czy dalszy, czy dalsze czekanie po prostu ma sens dla Was. To jest potencjał, kochani, cierpliwości, dojrzewania, obserwowania efektów, a nie jakichś natychmiastowych rezultatów. Ta relacja jak najbardziej ma tutaj przed sobą drogę, być może, być może no, taką dłuższą, coś tu będzie trzeba rozpatrzyć, ale to wszystko będzie zależeć od Was, tak? Jakie tempo sobie tutaj nabierzecie, dobierzecie. No i oczywiście tutaj chodzi o gotowość do otwarcia się do takiej prawdziwej, uczciwej, szczerej rozmowy. Moje rybki, dziękuję Wam bardzo serdecznie za to, że jesteście ze mną, że mnie wspieracie. Życzę Wam oczywiście wspaniałego stycznia, wspaniałych następnych tygodni. Ściskam Was, zapraszam na kolejne czytanka, a my przechodzimy do singielków. Kochani, gdzie jest Wasza energia miłości, relacji, partnerstwa? W jakim punkcie są nasze single? W jakim punkcie są nasze rybki single? Uuu, piątka pucharów. Czy coś trzyma Was w przeszłości? Hmm, trójka mieczy. Czy ktoś nowy nadchodzi? A jeżeli tak, to z jaką energią? Z jaką energią? U, mocna karta cesarz. Czy jakieś przekonania albo emocje, doświadczenia w jakiś sposób ograniczają Was, żeby wpuścić tutaj kogoś nowego, żeby otworzyć się być może na nowe doświadczenia? Dwójka monet. Jaka jest rada dla Was, kochani? Rada, wskazówka, dziesiątka monet. No i oczywiście potencjał na najbliższą przyszłość. Dziesiątka pucharów. Kochani, no na ten moment tutaj u Was, u wielu z Was dominuje takie poczucie straty, żalu albo rozczarowania i popatrzcie, co tutaj jest, no razem z tą trójką mieczy. A być może tutaj mm, pewne rzeczy do końca nie zostały przeżyte. Tu nie musi być jakieś świeże zerwanie. U części rybek to może być raczej taki stan emocjonalny, który ciągnie się już tutaj od dłuższego czasu. To może być takie poczucie, że coś się Wam nie udało, no, pewne scenariusze nie spełniły się tak, jak Wy sobie to wyobrażaliście. W codziennym życiu może to wyglądać jako powracające myśli do przeszłej relacji albo do porównywania tutaj nowych osób do kogoś z przeszłości. No a dla niektórych to może być po prostu taka cicha rezygnacja. To jest takie mówienie sobie, że to już chyba nie jest dla Was.
Piątka pucharów nie mówi o braku chęci do miłości czy do relacji, tylko o serduszku, które wciąż tutaj spogląda za siebie, tak, za tą trójkę mieczy. U niektórych to może być bardzo subtelne i może pojawiać się jako takie lekkie y, zamknięcie w sobie, ostrożność, dystans, a u innych bardziej wyraźne, po prostu energia smutku, y, która pojawia się, albo jakiejś takiej melancholii, która pojawia się niespodziewanie. Ta karta w pewnym sensie pokazuje taki etap żałoby po tym, co nie wyszło. Nawet jeżeli na zewnątrz tutaj wszystko wygląda u Was w porządku, no to wewnątrz jeszcze nie. No i co Was trzyma w przeszłości? W tle tutaj wciąż jest obecność tych starych doświadczeń, starego zranienia, coś, co tutaj no, zostawiło wielki ślad. Um, Trójka mieczy pokazuje ból, który był bardzo konkretny. To mogły być mocne słowa, kochani, zdrada, odrzucenie albo nagłe zakończenie mm, relacji i po prostu nie macie tutaj takiego pełnego y, domknięcia. W praktyce to może oznaczać, że przy próbie nowego otwarcia natychmiast uruchamiają się tutaj u Was takie mechanizmy obronne. Czujność, a jesteście bardziej sceptyczni, doszukujecie się tutaj we wszystkim zagrożenia. Nawet jeżeli ktoś nowy wydaje się w porządku, to u Was w głowie tutaj przy tej energii mogą pojawiać się po prostu myśli, że znowu Was tutaj coś rozczaruje. To nie musi być dramatyzowanie, to jest po prostu Wasza pamięć emocjonalna. U części rybek to może się objawiać unikaniem jakichś takich głębszych rozmów z nowymi osobami, trzymanie dystansu, no, wybieranie może relacji, które wydają Wam się bezpieczniejsze, ale są tak naprawdę płytkie. Trójka mieczy pokazuje, że ten ból jeszcze tutaj nie został całkowicie zintegrowany i nadal wpływa na Wasze decyzje, no te serduszkowe, obecne. Czy ktoś tu nowy nadchodzi? No myślę, że tak, może, może tutaj się pojawić taka energia. Jeżeli, jeżeli przyjdzie, jeżeli otworzycie się, to to jest taka bardzo wyraźna energia, bardzo stabilna, bardzo <laughs> mocna. Cesarz jest kimś bardzo konkretnym, ugruntowanym, pewnym siebie. To jest taka osoba, która wie, kim jest i czego chce. To nie jest energia flirtu, kochani, czy jakiegoś takiego chaosu emocjonalnego. Raczej spokoju, struktury. To jest ktoś bardzo odpowiedzialny. Może być ktoś spod znaku barana.
Barany przeważnie nie są, no, są ogniste. <laughs> W codziennych sytuacjach to może być ktoś związany z Waszą pracą też, z jakimś autorytetem, z jakąś organizacją, albo osoba, która będzie od razu bardzo jasno komunikować zasady i swoje granice. Dla rybek y, ta energia może być y, z jednej strony przyciągająca, ale z drugiej strony może być troszeczkę onieśmielająca. No bo tutaj nie będzie miejsca przy tej osobie na żadne domysły. Cesarz nie obiecuje emocjonalnych fajerwerków na starcie, ale daje takie poczucie bezpieczeństwa. To jest ważna karta, bo pokazuje możliwość relacji opartej na stabilności, ale tylko wtedy, kochani, kiedy Wy tak naprawdę będziecie gotowi, no, wyjść z tej roli osoby zranionej, no i skoncentrować się właśnie na tym, co tutaj i teraz. Co Was ogranicza emocjonalnie? Największą blokadą to są bardzo podobne energie, ale tutaj chodzi o to wewnętrzne rozdarcie. Dwójka monet pokazuje, że Wy balansujecie tutaj pomiędzy chęcią otwarcia się na coś nowego, a taką potrzebą ochrony siebie. W praktyce to może wyglądać tak, że jednego dnia czujecie się tutaj gotowi na nowy etap, no może tutaj powiecie tak na jakieś zaproszenie, natomiast następnego dnia wycofujecie się, tutaj wkradają się jakieś wątpliwości, zmieniacie zdanie, zmieniacie decyzję. Pojawia się też, może pojawić się trudność w ustalaniu jakichś priorytetów. Serce mówi Wam jedno, rozum mówi Wam drugie. Um, u niektórych to może oznaczać jednocześnie trzymanie się przeszłych emocji, ale też i rozglądanie się za czymś nowym, bez pełnego zaangażowania no, w żaden, w żadną z tych przestrzeni. Dwójka monet nie krytykuje tej postawy, tylko pokazuje, że tutaj ciągle żonglujecie swoimi emocjami. No i to jest męczące, tak? Bo tutaj próbujecie utrzymać to wszystko, stać w swojej prawdzie, ale to jest trudne, bo tu będzie trzeba po prostu jakiś temat zakończyć i przejść przez ten proces uzdrawiania. Dopóki wasze wewnętrzne decyzje nie zostaną częściowo podjęte, zintegrowane, no to tutaj raczej nic się nie rozpocznie, bo po prostu będziecie rozproszeni. Jaka jest rada, moi drodzy?
Rada dotyczy tutaj zmiany perspektywy, jeżeli chodzi o miłość taką no, długofalową. Um, to chodzi o, taką, o takie dojrzałe związki, <laughs> bezpieczne, spokojne. Dziesiątka monet zachęca Was, żebyście zaczęli pytać siebie nie czy coś Was tutaj porusza emocjonalnie, ale czy to coś daje Wam poczucie, czy to coś, ktoś, jakieś sytuacje, czy daje, daje Wam to poczucie stabilności i spokoju. W praktyce może oznaczać no, otwarcie się na osoby, które nie wywołują właśnie, no nie poruszają od razu Waszego serduszka, nie wywołują żadnych dramatycznych emocji, ale raczej są takimi osobami spokojnymi, obecnymi, konsekwentnymi i przewidywalnymi, takimi konkretnymi jak cesarz. To jest także rada, żeby nie oceniać nowych relacji przez ten pryzmat Waszych dawnych ran. Dziesiątka monet mówi o budowaniu czegoś krok po kroku, kochani, bez pośpiechu, ale z taką jasną intencją. Dla części z Was to może być zaproszenie do zmiany wzorców, kochani. Zamiast intensywności właśnie może postawić na bezpieczeństwo. Zamiast huśtawki emocjonalnej na stabilność. To, ta energia nie zamyka Waszego serduszka, tylko po prostu przestawia Was energetycznie na taką inną częstotliwość. Jaki jest potencjał? Potencjał pokazuje się tutaj bardzo pięknie, moi drodzy, bo to jest to dojrzewanie, ten, ten proces dojrzewania Waszych emocji. Dziesiątka pucharów mówi o możliwości takiego głębokiego spełnienia emocjonalnego. To jest Wasze poczucie bycia widzianym, akceptowanym, poczucia przede wszystkim no, tej, tego bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o relacje. Tutaj nie chodzi o obietnicę jakiejś natychmiastowej miłości, raczej o kierunek, w którym no, możecie się tutaj, w kierunek, w którym możecie pójść, jeżeli pozwolicie sobie zrzucić ten ciężar przeszłości. W najbliższym czasie może, mogą pojawić się takie doświadczenia w Waszym życiu, które przywrócą taką wiarę w miłość. To mogą być rozmowy, kochani, no spotkania, takie momenty uświadomienia sobie, że Wasze serduszko nie jest zamknięte tak bardzo, jak Wam się tutaj wydawało.
Rozpuszczacie tutaj ten ból tej trójki, trójki mieczy. Dziesiątka pucharów działa bardzo stopniowo, buduje wewnętrzne poczucie szczęścia, które przede wszystkim, pamiętajcie, nie zależy od drugiej osoby, zależy od Was. To jest potencjał harmonii, który zaczyna się tutaj od tego uzdrowienia, kochani, od zostawienia tego, co było za sobą, ale bez żadnego pośpiechu, we swoim, w swoim własnym tempie. Moje rybki, dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Życzę Wam oczywiście wspaniałego stycznia, wspaniałych następnych tygodni. Dziękuję, że mnie wspieracie. Ściskam Was i zapraszam na następne czytania. Pa, pa, moi drodzy.